Czyli taka rozmowa nie sprowadza się do tego, że jest jakiś, powiedzmy, system wartości, a ty dopasowujesz do tego tą osobę.
Nie, mnie interesują objawy tej osoby i ja wtedy, kiedy dowiem się o pewnych rzeczach, to ja tej osobie mówię. W przypadku uzależnienia są takie i takie objawy. Na przykład najczęściej jest tak, że zastanawiamy się nad możliwością kontrolowania picia. Czy ta osoba kontroluje częstotliwość swoich kontaktów z alkoholem? Załóżmy, czy dla osoby...
A na czym może polegać takie kontrolowanie częstotliwości kontaktu z alkoholem?
No, to możemy sobie wyobrazić, jeżeli ktoś mówi mi, że przychodzi codziennie do domu po południu czy wieczorem i wypija kilka piw po to, żeby się odprężyć i wyluzować, to ja pytam się, czy pana, czy pani zdaniem każda osoba w pani wieku, na pani stanowisku, z pani pozycją społeczną też tak samo robi. No i najczęściej słyszę, no chyba nie, ja przesadzam. Czy każda osoba w pani wieku, w pana wieku, na pana stanowisku takie same ilości tego alkoholu przy każdej okazji wypija? No nie, no kiedyś to ja wypijałem, czy wypijałam jedno, dwa piwa. Teraz już zdarza się, że wypijam 5 albo 7. Czyli ta osoba sama widzi, że pije za dużo.
Czyli sama jakby dzięki takiej rozmowie sama sobie ma możliwość zdania sobie sprawy, jak te kontakty z alkoholem wyglądają.
Znaczy ja jej pomagam, tak, tak. Ja nie wytykam, nie mówię, jest pan pani alkoholikiem, alkoholiczką.
Że za dużo pani pije albo pan.
Nie, ja mówię tylko takie i takie objawy świadczą o tym, że to uzależnienie już się zaczęło. Czasami przychodzą osoby na początku uzależnienia, które mi mówią o tym, że po to, żeby się zrelaksować, odprężyć, muszą wypić coś, prawda?
Mhm.
I że to tak, bo nie potrafią zasnąć, nie potrafią się odprężyć, zresetować po całym dniu pracy.
Bo inaczej się nie da.
No i wtedy się okazuje, że już może jeszcze nie ma wyraźnych objawów uzależnienia fizycznego, ale cechy psychicznej zależności są bardzo wyraźne.
Mhm.
No.
Czyli powiedziałeś o takiej, tak jakby upośledzeniu kontroli picia, tak?
Upośledzeniu kontroli, jeśli chodzi o ilość, jeśli chodzi o częstotliwość i jeszcze rozmawiamy o sytuacjach. Czy na przykład zdarzało się coś takiego, że w związku z twoim wczorajszym piciem dzisiaj nie wyszło ci jakoś tam pójście do pracy, że musiałeś zadzwonić i może odwołać jakieś ważne spotkanie.
Albo poprosić żonę, żeby zadzwoniła.
Tak jest. Czy też może przyszedłeś do pracy i nie byłeś w stanie wykonywać tego, co jest ci przypisane w związku z twoimi obowiązkami służbowymi. Czy może ci się zdarzyło jeszcze to, że kiedyś usiadłeś po wypiciu, wszystko jedno jakiej ilości alkoholu, za kółko i przejechałeś samochodem. I wtedy dochodzimy do wniosku, że również ta kontrola sytuacyjna jest upośledzona, jest uszkodzona. Ja wtedy takiej osobie mówię, proszę zobaczyć, czy u pana, czy u pani to jest, bo podstawowym objawem uzależnienia od alkoholu jest uszkodzenie czy upośledzenie kontroli nad piciem alkoholu, które przebiega na płaszczyźnie częstotliwości picia, ilości wypijanego alkoholu i sytuacji, w jakich się pije.
Ilości, czyli takiej sytuacji, kiedy na przykład idziesz gdzieś, czy ze znajomymi, czy masz pomysł taki, że wypijesz jedno piwo i nagle nie wiadomo,
Żeby tylko było jedno piwo, dobrze, ja mówię, to proszę spróbować sobie policzyć, ile pan czy pani wypiła w ciągu ostatniego miesiąca.
jak to się stało.
I wtedy wiele osób dziwi się, jak można było tyle wypić, jak się pododaje te wszystkie piwa, czy wina, czy coś, które się wypiło na przestrzeni tygodnia, czy na przestrzeni miesiąca.
Czyli wtedy właściwie można sobie uzmysłowić, ile litrów tak naprawdę się wlało.
No na przykład. No, człowiek się nie zastanawia, bo tak jak codziennie wypiję jedno piwo tego, no a jak tak policzę, ile ja wypiłem w tygodniu, a ile ja wypiłem w miesiącu, to się okazuje, że to są ogromne ilości.
Mhm. Albo umawiałem się na jedno, a wyszły cztery.
I to już świadczy o uszkodzonej kontroli. A to jest kolejna rzecz, że mówię, pójdę dzisiaj, spotkamy się, wypiję dwie lampki wina, prawda, czy tam, nie wiem, 100 gram wódki, czy 3 piwa. Okazuje się, że wypiłem ich 20, czy 15, czy 10.
I do tego właściwie sprowadza się upośledzenie tej kontroli.
To świadczy o uszkodzeniu, o upośledzeniu kontroli nad piciem, czyli to jest taki osiowy, główny, najważniejszy objaw uzależnienia od alkoholu.
A jakie są jeszcze te osiowe objawy?
Znaczy taki, wśród tych najważniejszych objawów to jest po pierwsze to, że człowiek ma problemy z powstrzymaniem się od picia, że odczuwa coś takiego jak głód, jak taką trudną do odparcia chęć czy potrzebę napicia się, z którą nie potrafi sobie poradzić. I
Czy ten głód to jest kwestia ssania w brzuchu, czy to jest bardziej kwestia myśli?
to są i myśli, i taki niepokój, który mam świadomość, że ustąpi wtedy, kiedy ja się napije.
Czyli głód właściwie jest i odczuwalny fizycznie jako głód taki tutaj w przewodzie pokarmowym, ale też głód taki psychiczny jakby.
No taka obsesja taka, że tego napicia się przy jednoczesnej świadomości, że jak ja to zrobię, to mi się od razu poprawi.